Tato, proszę dziewczyny, nasze piękne sponsorki turnieju reprezentujące firmę Drewmex poprzez te koszulki i kapelusze, ale oczywiście proponujemy, abyście te woreczki napełniali rękami. Trociny są czyste, wysuszone, czysta ekologia.
Start! Zaczęli! Prosimy publiczność o gorący doping. Ludzie, podejdźcie bliżej. Skoro nie pomagacie, to chociaż dopingujcie tych wspaniałych.
Co Państwo ładujecie, tylko pamiętajcie, gdzie jest nieparzysty, swojego kapitana widzicie? Wy znacie się już nie tylko po numerach, ale również znacie się już tak. Oj, tu będą jak najwyższą piramidę powinno to nie zalać w najwyższym owodzie.
Z tamtej strony jeszcze.
Gdyby ktoś
3, 2, 1, koniec!
No sołtysi nie rozumieją, że ktoś musi przegrać, żeby wygrać mógł ktoś. Dla nas jest to zupełnie obojętne, czy to są parzyści, czy nie parzyści, ale niestety do chwili pomiaru, a trwało to 10 sekund i się rozpadł worek. Zwijają asfalt, który zostawił honorowy sołtys Wąchocka. Nie zwinął dzisiaj na noc, więc zwijają. Na początek. To konkurencja jest na czas, panowie, więc trzeba by się troszeczkę
Odejdź, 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 odejdź,
Pamiętać, że polewało się wodą, żeby się nie kleił. O. Startowali najszybsi, ale myślę, że ci wolniejsi też muszą się przypalić. I pod płochem zgrabnie.
Dolnośląskiego, Zagłębia Miedziowa, Pan Leszek Łódzki. To niesamowicie szybko.
Śliska ta trawa się zrobiła, co nie?
Uwaga! Start! Pani Ewelina ma już nagrody, ale nie poddaje się. Walczy również dzielnie, będzie w finale.
Jeszcze jedno.
Uciągnie wszystko, ale uniesie jedno.
Jeszcze jedno.
Jeszcze, bo nie weźmie.
Jeszcze dwie. Jeszcze dwie.
Panie, kryzys na trasie, ale to nie szkodzi. Coś niesamowitego. Dowolna kobieta, którą pan chce wykorzystać, w cudzysłowie, w tej konkurencji. No nie byle jaka, no każda kobieta jest piękna i nie może być byle jaka, no jak to? Start!
Moja, moja, twoja, moja, twoja, moja, moja, moja. O, widzisz. Pięknie, o widzisz.
Trzeba samemu, samemu. Ostatnie posunięcia, ostatnie pchnięcia i już będzie. Ja poproszę sobie do pani podejść, bo pani specjalistą jest.
Dyrektor Departamentu Organizacyjno-Administracyjnego Urzędu Marszałkowskiego.
Miło mi panią widać. Po tej wizycie ma nową specjalność też, umiejętność cieplną, bo dałem, że chyba po raz pierwszy się odbyło.
Tak, jest pierwszy raz w życiu.
Pierwszy raz w życiu już nowa specjalność. Specjalny certyfikat honorowy wyda pani z pieczęcią swoją, że potrafi pani obsługiwać ten przyrząd.
Tylko niech moim mężowi nikt nie pokazuje, bo mnie zagoni do pracy.
Ale tylko dlatego pani dyrektor wygra, że ta konkurencja się nazywa rżnięcie we dwoje.
Dobrze rżnął.
Jakoś jeszcze nie wyszedłem z sprawy, także.
Wiecie, jak wybiera się w Wąchocku sołtysa?
Ja wiem!
Proszę bardzo.
Kołem do WC.
No coś w tym jest. Coś słyszała, zobaczcie, ale dlatego, że pochodzi z wielkiej wsi miejscowości, z której rzuca się to koło, czyli z góry Wielkiej Wsi puszcza się koło do Wąchocka, no i którą chałupę trafi, ten zostaje sołtysem. Przez 10 minut Stasiu dla zdjęć mógłbyś popozować.
Niefortuny.
Sołtys pokazuje, jak to należy uczynić. Możemy zbliżyć do jakichś jeszcze metrów.
Uważam, że jest bardzo dobry i rozkręca się coraz lepiej.
Proszę Państwa, pora na ogromne
Jest wspaniały. Konkurencję, bo jestem bezkonkurencyjny.
Można się koncentrować dłużej,
Biorę po raz pierwszy udział w turnieju, chociaż w zeszłym roku byłam tylko pooglądać, bo byliśmy tylko w sobotę.
To znaczy, to co u nas się dzieje, trochę się jednak różni. W RPA słychać wyłącznie jękzor, a u nas są brawa.
I spodobało mi się i bardzo chciałam w tym roku przyjechać. Jestem sama. Z gminy Oksa jestem sama.
Teraz poszli znawcy wszelkiego typu drewna. Mają napisać, jakie to są gatunki. Panowie, pan Kamizela. Mierzymy czas, na to jest 3 minuty. Zapraszamy tutaj do naszych firm, by oddać karteczkę z punktacją.
Trofeum jest super.
Zmoczy głowę, żeby suszarką wysuszyć się na skuterze.
Dodatkowo dostaje suszarkę, że jak zmoczy głowę na skuterze, żeby szybciej suszył. Wielkie brawa! Jeszcze ma w zanadrzu jakiś upominek. Proszę uprzejmie.
Ale będzie łatwiej może objechać sołectwo tym rowerem, bo przecież zawsze szybciej niż pieszo. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego co najlepsze życzę Pani, żeby się wszystkie marzenia Pani spełniły.
Nagrodę ufundowała telewizja internetowa Kronika Wąchocka. Serdecznie prosimy panią Annę, a ja bardzo proszę pana burmistrza o przejęcie.
Ja chciałam bardzo podziękować za tą nagrodę. Jest mi bardzo miło, że ktoś to zauważył, że bieganie tutaj po tych płotkach to jest naprawdę ciężka praca. Jestem bardzo zadowolona z tego, że w tym roku też jest dziewczyna w finale. Dla niej duże brawa, bo jej się naprawdę należą.